Dom na końcu Wolimierza, weranda ukwiecona szklanymi kwiatami, a w jego środku pracownia i galeria artystki, która rodzinny Wrocław 20 lat temu postanowiła zamienić na małą wioskę w Górach Izerskich.
Nie miałam w ogóle żadnych pomysłów na to, co chcę tutaj robić. Wiedziałam tylko, że bardzo bym w sumie chciała już wyprowadzić się od rodziców. <laughs> A ponieważ we Wrocławiu ceny były strasznie duże, a tutaj wtedy jeszcze te chaty takie zaniedbane, nieremontowane, właściwie od wojny nie robiono tutaj nic, no to te chaty jeszcze się trafiały w takich pieniądzach, które były w jakiś sposób w moim zasięgu.
O tym, że stworzy pracownię i galerię szkła, zdecydowało samo miejsce i przyjaciele.
Szkło właściwie nigdy nie było materiałem, który mnie fascynował jakoś bardziej. Dopiero jak tutaj zamieszkałam, to gdzieś tu w hucie byłam. No i tak naprawdę dołożyli się do tego moi przyjaciele spod Łodzi, <laughs> którzy mnie przekabacili, że jednak warto by się tym tematem zainteresować. No i tak powoli, powoli po prostu to szkło się zaczęło we mnie budzić.
A początki nie były łatwe.
Ja się uparłam, że rozpracuję to, jak to szkło topić, ponieważ w szkole żadnej takiej nie byłam. Nie za bardzo mi chcieli powiedzieć ci, których pytałam, jak to się dzieje. No więc zaczęłam się po prostu jakoś z tym sama mierzyć. No i w końcu zaczęło mi coś wychodzić i to mi sprawiało radość, po prostu odkrywanie takie.
I tak skierowała swoją twórczość w kierunku sztuki użytkowej.
Taką, którą można w życiu używać, nie taką, która stoi tylko na półce i sobie jest, ale taką, z której można właśnie czy tam obiad zjeść, czy to są talerze, miseczki, czy nawet biżuteria, którą jednak się nosi. Chociaż drobne ozdoby, jak widać za nami, też.
Zdobytą wiedzą w pewnym momencie postanowiła podzielić się, organizując warsztaty szklarskie dla dzieci. Wszystko szło dobrze do momentu pandemii.
Dzieci są w ogóle fantastyczne, bardzo lubię warsztaty z dzieciakami. One mają takie pomysły, na które my dorośli po prostu już nie wpadniemy, bo już nam to ktoś wybił dawno z głowy. One po prostu nie mają takich barier, więc ja uwielbiam warsztaty z dziećmi i w tej całej pandemii chyba tego mi najbardziej brakuje, że nie mam warsztatów z dzieciakami.
Pracę Magdaleny Kuźniarz można zobaczyć m.in. na szklanym szlaku Pogórza Izerskiego, a najlepiej w Szklanej Kuźni.